Dzień dobry. Tu Marian. Będę dla Państwa przeglądał prasę internetową. Piątek. Gazeta Wyborcza. Wyborcza pisze o awanturze na posiedzeniu rządu. Poszło o drobiazg, a rzucali nawet mięsem. Tak rząd rządzi. Poniżej, Miki Rurkę w nowej fryzurze i w nowym kapeluszu. Rzeczpospolita. Rzeczpospolita pisze, że Polska może stracić Unię Europejską. Trzeba poprawić na lepsze i wtedy nie będzie straty. Poniżej, Chiny w walce z kryzysem demograficznym. Po prostu podwyższą cenę prezerwatyw. Onet. Onet pisze, że zima trzyma. Polacy jak zwykle, zamiast się cieszyć to płaczą. Poniżej, Doda powiedziała, że nieźle jej zapłacili za występ w programie sylwestrowym w publicznej telewizji. Niech nikt nie kłóci się z telewizją, bo nieźle płacą. Super Express. Super Express napisał, że niejaka Beata Tadla preży się jak sprężynka, żeby dobrze wyglądać. Im lepiej wygląda ta Beata, tym gorsze dostaje propozycje od różnych wydawców. No i jest też Maryla Rodowicz, która wciąż szaleje. Sobota. To białe, które leci z góry, to śnieg. Gazeta Wyborcza. Wyborcza pisze, że Oracle, firma, od której zależy, jak nasz komputer będzie działał, może nas inwigilować. Bo niewielu wie, co tam w tym komputerze jest. A nawet ci, którzy uchwalają prawo dla takich firm, nie wiedzą. I jeszcze jest o tym, że Polacy nie lubią za dużo odpoczywać. A tego, to już ministra pracy na pewno nie zrozumie. Rzeczpospolita. W Rzeczpospolitej piszą, że poziom życia w Polsce już wkrótce będzie taki jak w Hiszpanii. Jeżeli Polska będzie atrakcyjna, nie tylko pod względem inwestowania. Poza tym piszą, że w Europie dyrektorzy banków zarabiają dużo więcej niż prezes N B P, Glapiński. Jak prezes Glapiński to przeczyta, to będzie chciał podwyżkę. Onet. W Onecie piszą, że w Polsce będzie nie tylko śnieg, ale i mróz. Zapowiada się gorąca zima. Piszą też, że teraz marszałek Sejmu to już inny sojusznik, może nawet nie prezydenta, tylko premiera. Poprzedni marszałek wciąż czeka na realizację obietnic. Super Express. Super Express pisze, że w Żabce, popularnej sieci sklepów, częstują kanapkami. Na pewno podwyższą ceny. Bo za darmo nie ma nic. Poza tym piszą, że premier naszego kraju zaoferował pomoc Szwajcarom, ale odrzucili. Nasz premier musiał i oni musieli.
Niedziela. Gazeta Wyborcza. Ameryka zaatakowała Wenezuelę. Trump mówi otwarcie, że chodzi o ropę. Ale o pieniądze z wydobycia ropy, a nie pieniądze z narkotyków. Poza tym piszą, że jest nowy lider w dziedzinie rosnących cen mieszkań. Obecnie, według tych, którzy mieszkania kupują, najlepiej jest mieszkać w Trójmieście. Rzeczpospolita. Rzeczpospolita pisze, że Maduro, prezydent Wenezueli, schwytany, ale natychmiast w tym państwie pojawił się następca. To kobieta. Wiceprezydent Wenezueli. Trumpowi będzie trudno poradzić sobie z całym kartelem. Poniżej, ta ładna kobieta mówi, że Wenezuela żąda uwolnienia Maduro. Mówi, że to ich jedyny prezydent. Argument jest niezły. Może źle przetłumaczyli. Onet. W Onecie piszą, że Trump chce zakończyć wojnę na Ukrainie, a wywołuje u siebie. Przeciwnicy Trumpa mają argument. Poniżej piszą, że należy przyzwyczaić się do takich wiadomości. Bo wojna to zwykła rzecz. Super Express. Super Express się zastanawia, o co Trumpowi chodzi. Pieniądze już ma, i mają Amerykanie. Może o więcej pieniędzy. Poniżej, w zakładce paparazzi jest Marta Kaczyńska. Mówi, że ona nie wiedziała, a zdjęć jest dużo i ciekawe. Reasumując. Kto bogatemu zabroni?